Cześć! W naszym kraju coraz bardziej popularne staje się przyrządzanie steków, a wołowina rośnie na popularności. Dziś mam dla Was propozycję grilla, który się idealnie przyda właśnie do grillowania świetnych steków wołowych, a to dlaczego dowiedzieć się z tego odcinka. Ja jestem Łukasz i zapraszam do oglądania. Obok mnie, a w zasadzie za mną stoją dwa modele Rogue'a cztery dwa pięć Pro. Dlaczego Pro? Czym się różni od zwykłego? Otóż ten model ma zamiast zwykłej kuchenki bocznej palnik Sizzle Zone. Jest to świetny, potężny palnik ceramiczny, który potrafi się nagrzać nawet do ośmiuset stopni, co daje, daje nam bardzo duże możliwości karmelizacji właśnie rzeczonego steka wołowego. Na naszym kanale możecie nieraz zobaczyć filmik, jak z tego palnika korzystamy i jak on w praktyce działa. Dziś natomiast skupimy się na tym, jak wygląda cały ten grill, jakie ma bebechy. Podejdźmy do niego. Zanim jednak otworzymy te grille, zobaczymy, jak wygląda w środku kocioł, szafka. Yy, zwróćcie uwagę, dwa różne kolory. Yy, natomiast to nie znaczy, że te parametry grilla będą jakieś inne. Yy, te grille po prostu różnią się między sobą wyglądem zewnętrznym. Jeden jest wykończony w stali szlachetnej, fajnym materiale, który się bardzo dobrze prezentuje i bardzo łatwo możemy go doczyścić. Wystarczy, że właśnie pryskamy odpowiednim środkiem i mamy czystego grilla. Ten natomiast jest wykończony emalią porcelanową, która również ma swoje zalety. Po pierwsze, jest odporna na zarysowania. Tutaj moglibyśmy wziąć stalową szczotę, przejechać po tym i nie byłoby śladu. Po drugie, też troszeczkę inaczej wygląda. Natomiast jeśli miałbym sugerować coś, wybrałbym ten, który się Wam po prostu bardziej podoba. Czarny już wyjechał, została nasza srebrna gwiazda. Pokrótce o grillu, trzypalnikowy z palnikiem bocznym, jak widać zresztą po pokrętłach w panelu frontowym. I mamy tu podświetlenie, yy, prawda? Każdy z tych pokręteł ma ładną listwę LEDową swoją. Można je sobie wyłączyć, włączyć. Yy, Fajna uwaga, że jeśli byście zapomnieli o tym, yy, tam jest po prostu odpowiedni czas. Po dwudziestu minutach on sobie, sobie sam gaśnie, więc nie zdziwcie się, gdybyście długo coś grillowali, zapomnieli wyłączyć i dalej nagle się okazało, że nie świeci, ale mniejsza z tym. Dwie półki, w lewej mamy palnik boczny, w prawej półka jest składana. Bardzo fajna, przestronna szafka. W szafce zmieścimy butlę gazową, mamy trochę miejsca jeszcze na dodatkowe akcesoria. Cztery kółka skrętne, każde z hamulcem, więc możemy po pierwsze bardzo łatwo go przewieźć. Po drugie, jeśli chcemy już zakotwiczymy w miejscu, blokujemy kółka i on się nie będzie nam nigdzie ruszał. W pokrywie mamy fajny, przestronny termometr, który nam powie, jakie mamy temperatury w środku grilla, ładną logóweczkę, stalowe wykończenie. Kocioł sam w sobie jest zrobiony z odlewu aluminiowo-krzemowego. Warto o tym wspomnieć, bo to jest materiał odporny na wysokie temperatury, na korozję. Nic tu nam się nie będzie pod tych pod tymi temperaturami rozchodzić, jakoś za mocno pracować. Z takiego też materiału, jak zresztą później zobaczycie, jest zrobione całe też palenisko. Wygodna rączka pozwoli nam tą pokrywę łatwo podnieść, prawda? I pokazać, że jest ona wykończona na podwójnym płaszczu ze stali, więc mamy jeszcze lepszą izolację termiczną. I okaże nam środek tego grilla, gdzie mamy dwa ruszty do swojej dyspozycji. Górny, prawda? Gdzie możemy odłożyć potrawy już zgrillowane, czy po prostu wrzucić coś, co grillujemy w niższych temperaturach. I ruszt główny, żeliwny, falowany, masywny. Takie żeliwo, jak się rozgrzeje, ono tak świetnie oddaje temperatury, że miodzio. No i co? Na takim ruszcie żeliwnym stek nam wyjdzie miodzio. Naprawdę będzie świetna karmelizacja, odpowiednia moc, odpowiednie aromatyzery, to wszystko fajnie dadzą świetny smak. Yy, no i trzy palniki dadzą nam duże możliwości zrobienia go strefowo. Ale w tym grillu mamy jeszcze jeden ruszt. Tutaj palnik boczny z rusztem stalowym. Jest palnik ceramiczny, który rozgrzeje nam się do ośmiuset stopni. Tutaj możemy wrzucić na szybką karmelizację steka albo po prostu zrobić go metodą odwróconą. W niskich temperaturach zrobić go w środku grilla, przygotować go do tego stopnia wypieczenia, które chcie-, chcemy, a następnie skarmelizować go szybko przez te piętnaście dwadzieścia sekund na tym ruszcie zewnętrznym. Naprawdę możliwości, które nam daje taki system, są nieograniczone. Warto też wspomnieć w tym miejscu, że ten ruszt ma dwie wysokości. Mówię przecież o ośmiuset stopniach. Gdybyśmy mieli zbyt cienkiego steka albo po prostu za długo chwilę przytrzymali, to on może się naprawdę zjarać. Więc do grillowania steków ja osobiście polecam go troszeczkę podnieść i będziemy mieć fajny dystans, ale to już, tak jak mówię, możliwości jest wiele, każdy fajnie będzie się mógł tym pobawić i swoje rozwiązanie znaleźć. Oczywiście taki palnik może jak najbardziej służyć do tego, żeby położyć tu patelnię, garnek, więc mimo że mamy fajne rozwinięcie grilla, to nie pozbawiamy go tej podstawowej funkcji zrobienia chociażby sosu. Zerknijmy teraz, jak ten grill wygląda w środku. Jak wspomniałem, grill wyposażony jest w trzy palniki główne, a nad nimi znajduje się pięć aromatyzerów ze stali nierdzewnej. Takie rozwiązanie, po pierwsze, bardzo dobrze będzie chronić palniki przed skapującymi tłuszczami, a skoro już będą na nie skapywać, będą się fajnie wypalać i aromatyzować wszystkie potrawy, które są na grillu. Dodatkowo wpływają korzystnie na wyrównanie temperatur na całej powierzchni rusztu. Jest to super rozwiązanie, a z racji na to, że ten materiał to jest stal nierdzewna, posłuży nam przez długie sezony. Pod nimi możecie zobaczyć właśnie te rzeczone palniki ze stali nierdzewnej.
Oraz odlew w całej okazałości. Tutaj możecie również zwrócić uwagę, że jest takie otwarcie i mamy tacę, która jest dostępna od środka szafki. To jest taca, która będzie zbierać nadmierny tłuszcz, będzie zbierać wszystkie rzeczy, które nam spadły z rusztu, tak, że ułatwi nam wyczyszczenie dołu tego paleniska. Pod nią znajduje się jeszcze miska ociekowa, która zbiera wszystkie skropliny, tłuszcz, wszystkie soki i dzięki temu rozwiązaniu nie mają dostępu bezpośrednio do palników. Zatem jeśli chcesz zacząć grillować steki albo już to robisz i chcesz poszerzyć swój warsztat, to może być świetna propozycja dla Ciebie. To grill, który nie tylko ma palenisko umożliwiające nam różnego rodzaju potrawy, ale ma dedykowany palnik, który poszerza nasze możliwości spiekania wołowiny. Osobiście jestem ogromnym fanem tego rozwiązania. Wpadnijcie do naszych salonów, zobaczyć go na własne oczy, bo jest naprawdę na czym zawiesić to oko. Ja Wam już dziękuję, zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia kciuka w górę i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć! Cześć! Dobra. <clears throat> Cześć! Próbujemy, tak? Cześć! Bla, bla, bla. Spoko?
Spoko.
No to super. <clears throat>